Ach, podobnie jak wy, też nie mogłem się tego doczekać, żeby zacząć dekorować środek. Tylko środek czego? Ano mowa oczywiście o ukrytym stanowisku, tylko że stwierdziłem, że wprowadzę parę zmian, żeby ten projekt był idealny. To też o tym dzisiaj. Chciałbym zacząć od drzwi, które były dosyć wąskie, żeby wejść do środka, ale to się wyklaruje później. Zacznijmy od tego, jak całość będzie w środku udekorowana, a reszta rzeczy się wyjaśni wraz z postępowaniem odcinka. Dobrze wielu z Was zakładało. Oczywiście, w środku będą pianki. To opakowanie już widzieliście, ale druga paczka schowała się u kuriera i na szczęście dotarła. To też tu mamy drugą pakę od firmy Apama, a dlaczego stamtąd, to zaraz wezmę i wytłumaczę. No i teraz ja wezmę i wytłumaczę, dlaczego akurat pianki z tej firmy. <clears throat> Otóż szukałem długo rozwiązania, które by idealnie pasowało do tego pomieszczenia. Przeszedłem przez wiele pianek, które się sypały, psuły, niszczył się ich kolor. Natomiast już praktycznie dwa lata temu zamontowałem u siebie w sypialni w tym momencie pianki, które są ładne, takie sierżanty, zielono-szare i żaden, żaden panel nie zmienił swojej wartości, jeżeli chodzi o kolor, jeżeli chodzi o fakturę, kształt, zapach. Może zapach trochę, ale wszystko działa idealnie. Stąd też tutaj zaufałem i jak mnie pytacie, jakiej firmy pianki wziąć, to nie wyobrażam sobie żadnej innej, bo żadna inna nie obsłużyła mnie tak jak Apama. Żeby udekorować wnętrze, pomyślałem, żeby zastosować tutaj po prostu płaskie panele, żeby pozbyć się tego brzydkiego koloru. Nie oklejać tego żadną folią ani niczym takim. I takie panele zostały mi przygotowane. To jest jeden z tych paneli, tylko że one dokładnie w tym modelu nie są dostępne w sprzedaży, bo jak sami zobaczycie w tym momencie, ide- idealnie pasują tutaj swoim wymiarem. Są troszeczkę szersze, chodzi o to, żeby się nie pojawiły nigdzie szczeliny, a żeby je łatwo w środku zamontować, to nie będę dzisiaj korzystać z żadnych sprayów, które mają swój specyficzny zapach, tylko pod spodem, jak zobaczycie, mam siatkę z włókna szklanego z odpowiednim klejem, który ponoć jak złapie, to nic nie puści. Teraz jeżeli wy byście chcieli cokolwiek wykleić, czy to szafę, czy ściany, czy cokolwiek innego panelami, które będą pod wymiar albo na rzepy, albo właśnie na siatkę, albo po prostu, żebyście mogli sobie sami przykleić, to po pierwsze mamy powierzchnię, którą chcemy się zająć, taką jak tutaj. Musimy opisać tą powierzchnię, z czego ona jest zrobiona, w jaki sposób, a oprócz tego odpowiednio ją zwymiarować. Mamy tutaj dokładnie, no takie siedemdziesiąt sześć przecinek trzy. Oczywiście dochodzi do tego jeszcze wysokość, ale jak weźmiemy sobie panel, to ten panel od samego początku do samego końca ma siedemdziesiąt siedem centymetrów, czyli idealnie z zapasem, żebyśmy mogli wszystko umieścić i żeby nam wszystko sobie działało. Ale jeżeli ja bym zamontował takie panele, załóżmy mamy dwa zielone na dwóch różnych szafkach, no to tutaj w środku mamy wnętrze, które jakoś ładnie by nie wyglądało. Pomyślałem, czy by nie zamontować pianek na tym, ale to by się wzięło i powyginało, bo widzicie, w jednym miejscu jest podstawa wyżej, niżej.
Dlatego pomyślałem o czymś zupełnie innym i pomyślałem to okleić. Tylko że na początku nie mogłem tego zrobić na czystej pilśni, która niestety dosyć jest pylasta i ciężko, żeby się cokolwiek na tym trzymało, więc wziąłem klej do drewna, wrzuciłem tutaj dosyć sporą jego ilość, poczekałem dwie godziny, aż wyschnie. Teraz mamy twardą tutaj strukturę i nie robiłem tego cały czas palcem. Kiedyś dostałem jako wypełnienie wycinki z gąbek kuchennych i po prostu urywałem sobie małe, drobne kawałeczki, którymi wcierałem ten klej, żeby wszedł we wszystkie szczeliny. I teraz, żeby tego nie malować, pomyślałem, że tak jak kiedyś korzystałem z okleiny do mebli, takiej foliowej, tak kupiłem takiej okleiny dwa metry bieżące. To ma dwa metry i to ma dwa metry. Tylko że czym się różnią metry bieżące od metrów i od metrów kwadratowych? Jeżeli mamy coś, co ma dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości, tak jak ma ta folia, weźmiemy jej dwa metry, to mamy pasek dwa metry na dziewięćdziesiąt centymetrów. Natomiast dwa metry bieżące tego czegoś ma dwa metry długości, a czterdzieści pięć centymetrów szerokości. To samo jest z wykładzinami. Widzicie czasami cenę dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za metr bieżący czy metr kwadratowy. Zazwyczaj liczy się za metr kwadratowy, a jeżeli wykładzina ma szerokość trzech metrów, to jeden metr bieżący to będzie trzy razy dwadzieścia pięć, czyli siedemdziesiąt pięć złotych za jeden metr na trzy metry tak naprawdę. Tak chciałem wytłumaczyć, bo czasami niektórzy mają z tym problem. Teraz, żeby to okleić, mamy cztery centymetry na półtora na półtora, czyli jak weźmiemy dziesięć centymetrów, to nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Kurczę, mam jednak problem. Myślałem, że to będzie prostsze. <laughs> Już wiem, czemu wziąłem dziesięć centymetrów, żeby był zapas. Teraz plan jest taki, żeby przeciągnąć z samej góry, nakleić taką okleinkę i będzie dobrze. Dobra, to ja kleję. To się absolutnie nie chce trzymać. Nie wygląda nawet dobrze. To jest ch- Jednak stwierdziliśmy, że musimy to zrobić w troszeczkę inny sposób, więc jak widzicie, ja teraz docinam ostrożnie, bo jednak docinanie całego rulonu to nie była dobra decyzja. O! I mamy cały paseczek już ładnie docięty. Staram się jak najrówniej względem całej tej płaskiej powierzchni złapać folię, dlatego że mimo naszego wygładzenia, które jeszcze później przeszlifowałem delikatnie, no to ta powierzchnia nie chce trzymać za bardzo się kleju, który jest na folii, dlatego łapiemy tutaj do tej płaskiej, laminowanej części. Mogliśmy to zrobić lepiej, ale robimy to w taki sposób. Ej, nie no, jak to przykleiliśmy ładnie równo, no to ładnie to wygląda. Zrezygnowałem z tego klasycznego, ładnego, drewnianego designu na rzecz takiego bardziej pstrokatego, żeby zrobić takie Louis Vuitton mojego małego, ukrytego stanowiska. Teraz pewnie czekacie na gwóźdź programu, czyli jakie to będą pianki i jak będą ułożone. To też mam tutaj pudełeczko i w końcu mogę je otworzyć.
Ostrożnie, najwyższa jakość. Mamy w środku między innymi też płaską piankę, będę tłumaczyć, jak to wszystko wygląda, ale najpierw zajmijmy się designem tego, co będzie się znajdować na samej szafce. Przygotowałem szafkę, która sobie leży i będzie ona takim miejscem, gdzie będę mógł te pianki położyć. W ogóle zwróćcie uwagę na pakowanie, dlatego że jak ja zamawiałem wszystkie pianki, to one były na przykład oklejone folią taką zwykłą, streczową, natomiast tutaj nawet elementy, które były puste, są powypełniane dodatkowo wypełniaczami, ścinkami, więc te elementy będą na jakieś inne wypełniacze, żeby miały drugie życie. Natomiast mnie interesują najbardziej te płaskie panele, z których każdy ma po dwadzieścia pięć centymetrów na mój wymiar sześćdziesiąt siedem centymetrów. Jest ich tutaj dosyć sporo. I teraz, jeżeli każdy z nich miałby po dwadzieścia pięć centymetrów, to możecie zobaczyć, że ostatni wystawałby poza obrys szafki, a tego nie chcemy, więc specjalnie zostały przygotowane także dziewiętnastocentymetrowe, które po przyłożeniu będą elegancko pasować, tak żeby nam został jeszcze ten prześwit na dole pod spodem, żebyśmy mogli wsadzić tutaj na przykład swoje kapcie. No i teraz takie szare, zwykłe panele to nie byłyby aż takie ciekawe. Co sądzicie o tym, żeby jedną z takich szarych pianek zastąpić taką pianką kolorową, na przykład turkusową? Jeszcze jak montujemy takie pianki, to warto spojrzeć na ich orientację, bo zobaczcie, ten jest trochę ciemniejszy spod tego kąta, ten jest trochę jaśniejszy, bo one są tak spienione, że jak je ułożymy sobie w tą stronę, ojej, to zobaczcie, teraz mamy takie same kolory, więc takie będę naklejać. Ja, żeby dostać takie panele, które są robione dla mnie pod wymiar, pisałem na tego maila i możecie go znaleźć na stronie, daję wam linka w opisie i wtedy podajecie swoje wszystkie wymiary, inne rzeczy i można się dogadać, jaki chcecie mieć projekt. Ja chciałem mieć projekt tego typu i taki tego typu projekt dostałem. Czekaj, którą stroną to miałem ustawić? Dobra. Tak. Zostałem poinstruowany, żeby zdjąć najpierw tą folijkę z tyłu. Czekajcie, ja zdejmę i tak przyłożę, czy zdjąć całą. Jak ja mam to zrobić? Jedna strona, druga strona. Dobra. Teraz łapię środek. A, i powolutku. <laughs> To jest najprościej zamontowany panel w moim życiu. Ale to będzie cała taka ściana. Teraz pora na turkusowy. O! Dobrze, tak jest prosto. Alo, to jest stresująca chwila. <laughs> Boki. A!
Kiedyś narzekałeś na ten kolor.
Na co narzekałem? Na turkus?
No, mówiłeś, że ci się nie podoba.
W rzeczywistości jest znacznie piękniejsze. Zdjęcie ani film nie oddaje tego, jak ładny jest ten kolor w rzeczywistości, jaki jest intensywny. Zauważyłem pewien fajny sposób. Jeżeli będziemy wkładać tak, żeby tą częścią klejącą się nie dotknąć tej pianki, tylko dopchniemy ją troszeczkę od spodu pod skosem, to ona nie będzie nam się przylepiać do tła i wtedy możemy z jednej strony się skupić na tym, żeby ta pianka idealnie nam dochodziła do góry. Łapiemy sobie tą, tą stronę.
To samo robimy z drugą stroną, żeby ona była lekko dociśnięta do góry. I następnie to samo robimy ostrożnie ze środkiem. Całość delikatnie dociskamy. I zobaczcie na to. To jest najpiękniejszy efekt. Jak się teraz odsuniemy, zobaczymy okazałość całej tej szafki. Przecież to nie wygląda jak plecki szafki. To wygląda zupełnie inaczej. Patrzcie, jak to ładnie. To jest szafka. To jest najtańsza szafka z Ikei, jaka jest dostępna u nich w sklepie, a wygląda w tym momencie fenomenalnie. I dodatkowo te wszystkie emblematy, jakieś wstawki fikuśne, tak jak miałem swój samochód w G T A, one wręcz dodają tutaj jakiegoś takiego drobnego kiczu, ale zarazem smaku, przynajmniej dla mnie. Trzeba zrobić tą drugą stronę. A jak mi nie wierzycie, że to jest rzeczywiście szafka, to teraz, jeżeli się przeniesiemy tutaj od drugiej strony, możecie zobaczyć, patrzcie, szafka, zwykła szafka, taką jaką każdy gdzieś tam w domu ma. Natomiast jak zobaczymy sobie z tyłu, montujemy drugą część. <laughs> No i zobaczcie, mamy drugą gotową szafkę. Co prawda tutaj trochę w pewnym momencie przedobrzyliśmy, bo jest delikatna falka. Z lewej strony jest tak z milimetr do góry w porównaniu do tego, co jest z prawej strony, ale ostatecznie mimo wszystko wygląda to zarąbiście. I jeszcze jak to ładnie wygląda, ta wstaweczka tutaj. Widzicie, mamy gotowe przynajmniej część planu, który miał być dzisiaj zrealizowany, ale jest troszeczkę zbyt późno, żeby go jeszcze dzisiaj kontynuować. Mimo wszystko efekt wydaje mi się, że jest... Piękne rzeczy wymagają po prostu czasu i uważam, że czas zainwestowany tutaj jak najbardziej się opłacał. Oczywiście teraz pozostają jeszcze dodatkowe ścianki, a co na nich będzie, to zasubskrybujcie koniecznie ten kanał, dlatego że będzie rozwinięcie. Zmienia się masakrycznie cały projekt, a żeby być na bieżąco, to jeszcze się nadaje taki dzwoneczek na dole oraz łapka w górę, jak uważacie, że takich odcinków powinno powstawać więcej. To na razie sobie zostawmy. Mogę wam pokazać, tutaj mam wiele pianek kolejnych na pozostałe szafeczki do zamontowania. Wszystkie są ułożone w odpowiedniej orientacji, żeby ładnie wszystko sobie leżało tutaj, ten teges i w ogóle. Pozostaje nam już pewnie poza kadrem pomontować wszystkie te tasiemki po bokach, a następnym razem zobaczymy się wtedy, jak będziemy montować już ostatecznie te pianki i będzie mega plot twist. Będzie po prostu mega plot twist. Ja się mega cieszę i mega jaram tą serią, bo to jest moim zdaniem najlepsza seria tego roku. Od co?